Złącz kciuki i palce wskazujące do Dhyana Mudry. Mudry wiedzy. Przełącz się na oddech nosem. Powolutku, z wdechem i na wydechu, zaciskając wszystkie bandy, oddalając barki od uszu, opuszczając podbródek do mostka. Koncentruj się na oddechu. Włącz oddech Ujjayi, oddech wojownika, szumiący w gardle. I z wdechem ramiona w górę, barki w dół. Wydech, przeciągnij się ramionami do przodu. I wdech góra, zmień splot dłoni ostatni mały palec o jeden palec w górę. Wydech, rozciągnij. I z wdechem góra, przenieś dłonie za plecy, skieruj palce dłoni w dół do bioder. I wydech, zostajemy w pozycji. Rozciągamy klatkę. I wdech. Długi wydech. Głęboki wdech. Z wydechem przenieś ramiona do rozciągnięcia w dziecku do przodu. I z wdechem przejdź do klęku podpartego. Dłonie pod biodrami, kolana pod barkami. Z kolejnym wdechem krowa. Na wydechu kot. Z wdechem krowa. I z wydechem kot. I wdech krowa. Z wydechem kot. Usiądź na piętach. Wdech kolana razem zroluj się w górę Vajrasana piorun. Wydech, rozciągnij klatkę, pokołysz się na boki. I głęboki wdech. I z wydechem pozycja dziecka, ramiona w przód. I z wdechem klęk podparty, od razu krowa. I wydech, kot, okrągły plecy. I wdech krowa. Z wydechem kot, pies z głową w dół. I z wdechem deseczka, wciągnij brzuch, podnieś kość ogonową. Wydech chaturanga. Wdech kobra albo pies z głową w górę. Wydech pies z głową w dół. Wdech przejdź lub skocz do przodu maty. Wydech skłon Uttanasana. Wdech zroluj się w górę, unieś ramiona nad głowę. Wydech złącz dłonie przed sercem do samasthiti. I wdech ramiona w górę.
Z wydechem skłon nogi razem lub równolegle. I z wdechem przejdź do deseczki. Wciągnij brzuch, podnieś kość ogonową. Wydech chaturanga, kolana, biodra. Wdech kobra, pies z głową w górę. Wydech pies z głową w dół. I wdech skok lub przejście do przodu maty. Wydech uttanasana skłon. I wdech zroluj się w górę, unieś ramiona nad głowę. Wydech samasthiti. Wdech ramiona w górę. Z wydechem skłon. Wdech deseczka, wciągnij brzuch, podnieś kość ogonową. Wydech chaturanga, kolana, biodra. Wdech kobra, pies z głową w górę. Wydech pies z głową w dół. I wdech prawa noga wysoko w górę. Wydech prawa stopa do przodu, prawe kolano nad kostką, lewe kolano na macie. I wdech Anjaneyasana pierwsza, ramiona w górę. I wydech, złącz dłonie przed sercem, skręt w prawą stronę, lewy łokieć za prawe kolano. I z wdechem unieś lewe kolano w górę, zapiera się prawą stopą. I wydech, dłonie na matę. I wdech, deseczka, wciągnij brzuch. Wydech, chaturanga, kolana, biodra. Wdech, kobra, pies z głową w górę. Wydech, pies z głową w dół. I wdech, lewa noga wysoko w górę. Wydech, lewa stopa do przodu, lewe kolano nad kostką, prawe kolano na matę. I wdech, Anjaneyasana pierwsza, ramiona w górę. I wydech, skręt w lewo, prawy łokieć za lewe kolano. I wdech, prawe kolano w górę. Mocny brzuch, mocna lewa stopa z przodu. I wydech, dłonie na matę. I z wdechem deseczka, wciągnij brzuch. Podwij kość ogonową, powitanie słońca B. Wydech, chaturanga. Wdech, pies z głową w górę. Wydech, pies z głową w dół. Wdech, prawa stopa do przodu, zwiększamy rozkrok. Z wdechem wojownik pierwszy. Wydech, dłonie na matę, od razu chaturanga. I wdech, pies z głową w górę. Wydech, pies z głową w dół. I wdech, lewa stopa do przodu, zmniejszamy rozkrok, prawa pięta na matę. Wojownik pierwszy. Wydech, dłonie na matę, chaturanga. Wdech, kobra, pies z głową w górę. Wydech, pies z głową w dół. I z wdechem skok lub przejście do przodu maty. Wydech, skłon. Wdech, Utkatasana, krzesło, ale dłonie przed sercem, wciągnij brzuch, podwij kość ogonową. I wydech, Tadasana. Ramiona wzdłuż ciała. I wdech, ramiona w górę. Z wydechem Utkatasana, wciągnij brzuch. Wdech, mocne nogi. Uwaga! Wycofujemy pośladki, wciągamy brzuch, podwijamy kość ogonową. Weź wdech.
I z wydechem skręć się lewym łokciem za prawe kolano. Parivrtta Utkatasana, skręcone krzesło. Z wdechem wyrównaj lewe kolano do prawego. I wydech, wróć do centrum. Wciągaj brzuch, podwijaj kość ogonową. I wdech, mocny brzuch, całe palce stóp na macie. I wydech, skręt prawym łokciem za lewe kolano. I z wdechem wyrównaj prawe kolano do lewego. I wydech, wróć do centrum. Z wdechem wyjdź nieco wyżej. Uwaga! Na wydechu ciężar ciała na lewą nogę. Garudasana, pozycja orła. Kładziemy prawe udo na lewym i będziemy lewe ramię kłaść na prawym. Prawe udo na lewym, lewe ramię na prawym. Możecie złączyć dłonie przed klatką. Z wdechem unieś mostek wyżej, w orle w Garudasanie. I na wydechu wyprostuj lewą nogę, rozłącz dłonie. Przejdź do wojownika trzeciego. Wciągaj brzuch. Z wdechem wyciągnij się prawą nogą w tył. Wydech, ugnij lewe kolano, odstaw prawą stopę na matę. Wojownik pierwszy. Wdech, ramiona w górę, wciągnij brzuch, zrotuj prawe biodro do przodu, podwiń kość ogonową. I wydech, dłonie na matę. Chaturanga. Wdech, pies z głową w górę. Wydech, pies z głową w dół. Wdech, skok lub przejście do przodu maty. Wydech, skłon. Wdech, Utkatasana, krzesełko. Wciągnij brzuch, podwiń kość ogonową. I teraz z wydechem ciężar ciała na prawą nogę, Garudasana, orzeł na drugą stronę. Czyli zakładamy lewe udo nad prawym, a prawe ramię nad lewym. Możecie złączyć dłonie przed klatką. I wdech, mostek do góry, wciągasz brzuch. Podwijasz kość ogonową. Wydech. I z wdechem wyprostuj już prawą nogę, rozplącz dłonie. Wojownik trzeci. Wydech, wyprostuj lewą nogę. Ciało jak strzała proste. I wdech. Z wydechem ugnij prawe kolano, odstaw lewą stopę do wojownika pierwszego. Z wdechem wojownik pierwszy. Ramiona w górę, zrotuj lewe biodro do prawego. Wciągnij brzuch, podwiń kość ogonową. I wydech, dłonie na matę. Z wdechem deseczka, wciągnij brzuch, podwiń kość ogonową mocniej. Wydech, chaturanga, kolana, biodra. Wdech, kobra, pies z głową w górę. Wydech, pies z głową w dół.
Wdech. Krok prawej stopy do przodu. Wydech, lewa dłoń zostaje po wewnętrznej stronie prawej stopy. Wdech, prawe ramię w górę, rotacja. Wydech, prawa dłoń na lewe biodro. Wdech, odkręć się prawym barkiem w górę. I wydech, lewe kolano na matę. Przenieś ciężar ciała do góry lewego kolana, zadrzyj stopy. I z wdechem chwytamy gdzieś za lewą stopę prawą nogą. I wydech, odkręć się bardziej w prawo. Możesz przesunąć prawą stopę do przodu, żeby kolano nie wyszło przed nią. I wdech. Staraj się przyciągać stopę do pośladka. I wydech, odkręcaj się w pozycji. I z wdechem opuść stopę na matę. Dłoń na matę. Wydech, przejdź do psa z głową w dół. I wdech, powolutku krok lewej stopy do przodu. Z wydechem prawa dłoń zostaje po wewnętrznej krawędzi lewej stopy. I z wdechem lewe ramię w górę, odkręć się. I wydech, lewa dłoń gdzieś na prawe biodro. Uwaga, prawe kolano na matę. I wdech, przenieś ciężar ciała w górę prawego kolana. Unieś stopę w górę. I z wydechem chwyć lewą dłonią za prawą stopę. I wdech, odkręcaj się w lewą stronę. Możesz przesunąć lewą stopę znacznie do przodu, żeby nie wyszła, żeby kolano nie wyszło przed nią. I wydech, trzymaj pozycję mocno. I z wdechem prawa stopa na matę, lewa dłoń na matę. I wydech, pies z głową w dół. Wdech, deseczka, wciągnij brzuch, podwiń kość ogonową. Wydech, chaturanga, kolana, biodra. Wdech, kobra, pies z głową w górę. Wydech, pies z głową w dół.